Jo, cześć, siemanko. Powrót jest. Dobrze, wszyscy widzicie. Jeżeli mnie nie słychać, to bardzo przepraszam, ale trochę jestem zmęczony. Jest, jak widzicie, 18:46. Co to jest za gra? To jest Polytopia. Fajna gra, mega. To jest taka bardziej gra, coś w stylu online i buty. Na przykład jak dominacja, to na przykład wybierasz cztery postacie, tutaj oczywiście są premium, ja nie będę ich kupywał. A tutaj właśnie random tryb i nie wiem, o co chodzi. No, to że jakiś random. No to oczywiście najpierw od normal. Trzy boty. To jest gra strategiczna oczywiście. I tu chyba o to chodzi, że wybierze nam randoma postać. Dokładnie. Pustelnicy. To oni mają taką, to jest właśnie drzewko takie umiejętności. I właśnie u nich jest taka umiejętność, że najpierw się ma konie. U innych postaci najpierw się ma na przykład właśnie normalnych członków takich ludzi. Zaraz wam pokażę. Tylko muszę tu. A nawet ich nie ma. A, tutaj jest od razu. Że od razu właśnie jest to tak pokazane. To jest mega strategiczna gra. Nie wiem, czy to będzie mogło się dać razem grać, ale kiedyś próbowałem ze znajomym na obozie grać i jakoś nam nie wychodziło nic. Więc to nie wiem. Tutaj są imperiałowie, czy jakoś tak, nie wiem, jak to ich nazwać. Rzymianie, o. U nich pierwsze co jest, to że można u nich zbierać owoce. Tak, owoce, a u barbarzyńców można zwierzęta najpierw. U tych Chin, czy jakoś tak można to nazwać, to u nich się po górach można chodzić. U nich. No oczywiście wszystko można to odblokować, ponieważ jest to drzewko, jak widzicie. Ja wziąłem dominację, bo ja nigdy nie robiłem perfekt, bo to jest ten właśnie akurat na czas takie granie.
Że jak się zabije, to coś tam się dostaje poziom. Nie poziom, co ja gadam. Takie za czas, za wygranie gry. Oczywiście tutaj randomową mapę. Szkoda, bo bym sobie porobił taką mapę trudną, na przykład, żebym miał tylko wysepkę niewielką. I żeby nie bili się, tylko żeby przeciwko mnie byli, to bym taką fajną mapę zrobił, ale jakoś nie można, więc no trudno. Tutaj możecie zobaczyć, jak można grać. Tutaj akurat mam trudny biom akurat, można powiedzieć, ponieważ słabe dostępy są. Jedyne, co jest w tym dobre, to że tutaj mogę zebrać owoce. Tak, to są takie coś w stylu owoce. Tylko że to są kaktusy tutaj. Jak zauważyliście, tutaj można umiejętność wybrać, na przykład czy eksplorowanie, czy taka gwiazdka. Tutaj jak widzicie stars, tutaj plus 8 nad tymi 9, to że co rundę dostaję 8 gwiazd. Za jedno takie przejęcie bazy lub ulepszenie dostaje się jedną. No i z umiejętności oczywiście plus 1, jeżeli wybierzesz. I teraz patrzcie. O, widzicie 9, teraz mam 10. No i tak tu się gra właśnie. To jest mega naprawdę trudna gra, bo to trzeba mega dobrze i właśnie jak widzicie, to mam jedyną drogę tutaj. I tutaj są Rzymianie i właśnie nie wiem, czy mnie nie zaatakują. Ja się właśnie najbardziej boję, że tutaj mnie statkami, bo oczywiście tutaj są statki, wszystko. Teraz w sprawie kanału to trzeba będzie to jakoś ogarnąć. Nie będę jednak grał w takie gry ciężkie, tylko coś w stylu tego. To będzie długa seria. Naprawdę, bo ona mi się nigdy nie znudzi. Ja w nią zawsze grałem. Ja w nią grałem nawet kiedyś 2 lata i jeszcze mi się nie znudziła. Ona była naprawdę fajna. Kiedyś ją usunąłem, bo pamięć była słaba, to musiałem. A jak widzicie, właśnie teraz muszę zrobić coś na obronę. Mam jeszcze drugą grę, która mi się kiedyś znudziła, ale no w sumie mogę tutaj dla was ponagrywać. Chyba nie wiem, czy nie kiedyś dla was ponagrywałem to, ale jak tak, to napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś to widział. Oczywiście wszystko jest usunięte, bo bez sensu teraz nie będzie tak. Tak przynajmniej myślę. To jakoś trzeba ogarnąć, no. Jak to długo. Postaram się tutaj takie z 20 minut to szybko zrobić, postaram się.
Z tamtej drugiej gry nie wiem, czy będę mówić coś w ogóle, bo nie wiem, jakoś nie chce mi się jakoś tak mówić, ponieważ po mówieniu cały czas, tak jak kiedyś, jak ktoś widział, taka gra Rukoj, taka gra, to mega dużo gadałem i bolało mnie gardło. No ale no cóż, no, czego się nie robi dla widzów. Tutaj właśnie to jest poziom normalny, kiedyś to było, że ja grałem na Crazy, ale już dawno nie grałem na tutaj, to nie wiem. Pewnie bym przegrał od razu, bo na Crazy, jak tu jest... Najgorsze są boty właśnie tej postaci, jakie ja mam, ponieważ one grają tylko konnymi. Żadnym innym. Tylko konnymi i uciekają. Właśnie jak widzicie, wybrałem shield, rycerzy z tarczą. Oni są naprawdę dobrzy, ponieważ jeżeli ich... Oni biją naprawdę mało, oni biją chyba po 1 HP, ale jak ich uderzysz, to oni odbijają ci tak po 8-7. I tutaj planuję tak postawić tutaj rządek. Fajny. Takie na przykład jak teraz. Biorę tu dwóch. No i tak przynajmniej, żeby tutaj był tak, taka linia była, a tutaj bym szybko jakoś ogarnął. I jak widzicie, już przejąłem to. Albo bym zrobił bardziej taki tutaj, takie o. Dobra. Później, nie wiem, już tam w 10. odcinku na przykład już będę już grał na przykład na hardzie, a na przykład już na 30 albo 20 już na crazy tylko. Czasami będą pojedyncze boty takie, ale na przykład, nie wiem, wybiorę, postaram się jakieś mapki takie, bo są do wyboru takie mapki jak na przykład, nie wiem, że ocean, że bardziej są wyspy, na przykład bardziej są góry, mapa, gdzie są same skarby prawie aż. Więc tak, no, taki mam pomysł. Tutaj nie mam co robić nawet. Postawię, żeby mieć jakieś gwiazdki. I właśnie jak się wbija kolejny poziom, to jak widzicie nie ma teraz tego samego, tylko teraz na przykład, że mam 5 gwiazdek od razu dostaję. I teraz bym rozwinął ryby, ponieważ tutaj można rozwinąć teraz port. A, wieloryb. Jeżeli znajdziesz taką wielorybę i ją odbierzesz, to dostaniesz 10 gwiazdek. Oczywiście musi być na twoim polu.
No i to tyle, odbieramy bazę i już chyba nie będzie tego. Tutaj jest ten pokazane ile. Tu już 15 tur zostało. O, jak widzicie, tutaj są dwa wieloryby, więc za którymś już tam poziomem można rozszerzyć to. I to chyba będzie zaraz. Jak widzicie, tylko jeden punkt mogę, ale jednak jeżeli to ulepszę, zrobię drzewko, czyli to jest wyspa w sumie, czyli taki biom mi wybrało. No jak widać, to bardziej gorzej miał to. A, w sumie już 33%, czyli teraz biorę tak. I to kosztuje no, przepraszam. I to kosztuje naprawdę mało, 10 tylko, to to jest. Ja już bym rozstawiał ich pomału, żeby wojska były. I zaraz właśnie jak już to ogarnę, bo najważniejsze teraz dla mnie to będzie to. Teraz mam najlepszy statek i tak dalej. I że mogę na głębokie morze wejść. Teraz. Jak widzicie, mam na razie mały statek. Dlaczego? Ponieważ trzeba to ulepszać. Stopniowo jakby. Teraz najbardziej co mnie ciekawi, to co tu będzie. Biorę, ulepszę raz i postawię jeden port, żeby powiększyć go. Powiększenie tak. I teraz jak widzicie, jakbym ulepszył. A, i nie użyłem łódki. Jak widzicie, 19 tur już takich szybkich, a to już nie 12 minut nawet. I teraz zobaczcie. To za 18, czyli tak naprawdę o dwie gwiazdki więcej zdobędę. Ile dostałem? 10 gwiazdek aż. Naprawdę fajny sposób na szybkie takie rozwijanie się. Ale to też trzeba mieć dużo farta, tak na przykład, ponieważ to ciężko jest ogarnąć coś. I chyba, nie wiem właśnie. No i jak widzicie, właśnie się w tarapaty. Ja bym to najpierw odkrył. A ten to jako zwiadowca będzie bardziej tutaj będzie zwiedzać. To tylko zrobię tak.
No, ale już 21. Tu zobaczycie w następnym odcinku. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tam dalej będzie i co tutaj będzie, to załapkujcie, zasubskrybujcie i zobaczycie jutro. A teraz nagram prawdopodobnie zaraz po wstawieniu filmu tą drugą grę i wam przedstawię. Więc pa.